Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie. Czy interesuje Was, co w tym roku pojawiło się na wybiegach w kontekście mody, trendów jesienno-zimowych? Jeżeli tak, to dobrze trafiliście, ponieważ w tym filmie podsumujemy sobie i zbierzemy do kupy, jakie trendy wyznaczyli projektanci na ten sezon jesienny głównie, ale też troszkę zimowy. Słuchajcie, w tym filmie chcę powiedzieć Wam o tym, co pojawiało się na wybiegach. Będą to takie nietypowe ubrania, także jeżeli interesuje Was taki typowy film z trendami jesiennymi, to koniecznie zostawcie komentarz. To będą wtedy takie bardziej użytkowe trendy. Opowiem Wam, co właśnie na tych wybiegach się pojawiało, no i jakie fantazje poniosły projektantów. Czy może będą tutaj też jakieś takie bardziej typowe trendy, bardziej użytkowe. Te stylizacje, które tutaj zobaczycie, będą zdecydowanie bardziej takie wyniosłe, ekstrawaganckie. Także no co, no zapraszam Was do oglądania, bawcie się dobrze i inspirujcie się! Jako że nie pamiętam wszystkich projektantów i wszystkich wybiegów na pamięć, to będę się wspomagać nie dość, że moją ściągą, którą sobie tutaj zapisałam, ale Wam jeszcze jej nie pokażę, to jeszcze troszeczkę laptopem, żeby po prostu móc powiedzieć Wam nazwy konkretnych projektantów. Zaczynamy więc od trendu na wzory flyte. <laughs> Nie mam pojęcia, jak to się wymawia, ale wydaje mi się, że jest to z norweskiego. Sama, słuchajcie, pierwszy raz dowiedziałam się o tym, że nazywa się to flyte. Są to tak zwane wzory w takim nieco wiejskim stylu. Jakby się pojechało, ja sobie to tak zapisałam, do takiego wiejskiego domu. Natomiast dla mnie, mi się to kojarzy z takimi po prostu zimowymi wzorami. Czy pamiętacie trend, kiedy robiło się takie sweterkowe paznokcie? No to mi się to właśnie troszeczkę z tym kojarzy. Wzór flyte to jest właśnie takie, to nie jest plecienie, to jest no taki konkretny zimowy wzór. Ale nie tylko to, ponieważ chodzi tutaj ogólnie o trend takiego coziness, że na tych ubraniach pojawiały się po prostu takie charakterystyczne wzory, nieco przypominające momentami takie królewskie, ale generalnie chodzi o te właśnie kraty, geometrię i o to, że te wzory pokazywane są na takich materiałach często sweterkowych, cieplejszych, takich flanelach, żeby stworzyć ten vibe takiego coziness, tego po prostu tej takiej przytulności, tego ciepła. Czy jest to coś super nowego? Nie powiedziałabym, ponieważ ten wzór po prostu kojarzy mi się ze swetrami, które na jesień są, wiadomo, naszą podstawą garderoby, przynajmniej moją, ponieważ na jesień to ja po prostu wstaję, pierwsze po co sięgam to sweter, dżinsy i mam gotowy outfit.
Także tego oczywiście będzie sporo, ale nie tylko na swetrach, ponieważ też na kurtkach, spodniach i zarówno akcesoriach. Trend numer 2, czyli styl korporacyjny z takim dość mocnym skupieniem się na krawatach. Ale krawatach oczywiście nie tylko w modzie męskiej, ale też i tej damskiej. Jest to coś, czego mega chciałabym spróbować w tym roku, ponieważ krawaty zaczęły mi się jakimś cudem podobać, ale bardziej zaczęły mi się podobać w tych takich fancy stylówkach. Oj, źle to powiedziałam. Nie fancy, ale w tych takich bardziej stylówkach po prostu na co dzień. Krawaty jako takie nietypowe połączenie, nie tylko z koszulą, tylko też nawet z t-shirtem czy z czymś tam innym, niżeli krawaty w całym smokingu. Zawsze byłam fanką noszenia muszek u facetów, niżeli krawatów, ale powoli się przekonuję. No i słuchajcie, projektanci również tutaj prezentowali na swoich wybiegach właśnie dużo krawatów, również Loewe, było też na Ami Menswear, widzicie je wszystkie na ekranie. Krawaty w tym sezonie będą widoczne, popularne na pewno w tych sferach high fashion, ale mam spore przeczucie, że w sieciówkach i w sklepach internetowych również będzie można bardzo łatwo dostać fajny krawat dla kobiet. Trend numer 3 to golfy. Ale nie takie typowe, bo wiadomo, co sezon jesienny, mam wrażenie, zawsze są golfy. Nie wiem, czy to się kiedykolwiek zmieni, golf też wiadomo daje nam ciepło. Natomiast w tym sezonie też projektanci pokazali takie wariacje tych golfów. Golfy nie dość, że bardzo wysokie, golfy bardzo szerokie, ale też golfy bardziej te takie niższe, natomiast bardzo szerokie tutaj na ramionach. Były też takie golfy bardziej przypominające jakiś taki crazy kołnierz. Ja akurat fanką golfów nie jestem, może się przekonam, jeżeli ubiorę coś takiego większego, natomiast bardzo podobają mi się te golfy w płaszczach. I generalnie w tym sezonie jesiennym będzie dużo oversize'u, ale też będzie dużo tego warstwowania. Mam wrażenie, że pojawi się też dużo płaszczy z połączonymi szalami. Już w tamtym roku jedna z marek właśnie zrobiła taki popularny krój płaszcza połączonego z szalem. Mam nadzieję, że w tym roku będzie większa dostępność czegoś takiego, bo uważam, że to jest mega ciekawe, ale generalnie będzie się dużo działo tutaj na szyi. Będzie dużo golfów, dużo wysokich golfów i tych właśnie szerokich. Trend numer 4 to jest bardzo ciekawy case, ponieważ jest to taki ekspresjonistyczna wersja wzoru kamuflażowego. A co to w ogóle jest i o co tutaj chodzi?
Podejrzewa się, że być może Pharrell Williams, który debiutował na wybiegu Louis Vuitton, zapoczątkował nowy trend, ponieważ był on wtedy ubrany w taki smoking, który <laughs> przypominał trochę wzór Minecrafta na sobie, natomiast łączył on kolory właśnie te takie kamuflażowe, czyli jak mamy po prostu ubrania wojskowe, tak żeby się dopasować najczęściej po prostu z lasem, z glebą, więc mamy tam brąz oraz zieleń. No i właśnie powstał trend, ponieważ bardzo dużo projektantów zaprezentowało na wybiegach ubrania z takim ekspresjonistycznym wzorem kamuflażowym. Czyli nie takim typowym jak w wojsku, tylko z jakąś taką wariacją. I te wzory były naprawdę różne, na różnych ubraniach, czy to na spodniach, sukienkach, kurtkach, naprawdę było tego mnóstwo. Były również całe sety, płaszcze. Że to jest mega ciekawe, nie sądzę, czy sama bym po jakąś taką rzecz sięgnęła, ponieważ jest ona dosyć taka wybijająca się. Ja wolę raczej stonowane wzory jak już, ale niektóre z tych rzeczy mi się naprawdę podobają, szczególnie te, które mocniej nawiązują do natury i nie przedstawiają jedynie takiego wzoru właśnie kamuflaż, tylko po prostu jakiś krajobraz natury. To mi się podoba. A właśnie projektanci też w tym roku łączyli swoje projekty z tą naturą i nawiązywali do niej, a to uważam, że jest naprawdę super. Futra to kolejny trend jesienny, jesienno-zimowy w zasadzie. No słuchajcie, to jest bardzo ciekawe, ale dużo projektantów właśnie zaprezentowało na swoich wybiegach długie, obfite, kolorowe futra sztuczne, także bardzo fajnie. Futro jest to mocny akcent w stylizacji, bardzo mocny, ale podoba mi się. Bardzo często właśnie te płaszcze, które są zrobione i są takie objętościowe i takie wielkie. Bardzo mi się to podoba, natomiast ciężko jest to wystylizować na co dzień, bo jest to mega wyniosłe ubranie. Jak się to ubiera, to się wydaje komuś, że po prostu idzie się na jakiś bal albo na jakąś galę, więc ciężko jest to często wystylizować na co dzień, ale da się. I mam nadzieję, że uda mi się podjąć jakąś taką próbę, bo jestem zdecydowanie fanką tego, jak te futra wyglądają. Jestem ciekawa, co wy myślicie o futrach. Nie pytam o prawdziwe absolutnie. Ja nie jestem zwolenniczką noszenia prawdziwych futer, także dajcie znać, czy futra Wam się w ogóle podobają i czy takowe nosicie. Jeżeli film Ci się podoba i dobrze Ci się go ogląda, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz subskrypcję mojego kanału, żeby być na bieżąco, oraz możesz też wpaść na moje inne social media, czyli na przykład Instagram lub TikTok, gdzie jestem bardzo również aktywna i robię inny content, także inny, ale też podobny. Wiecie, o co chodzi, wiecie, co macie robić. Jeżeli chcecie, to będzie mi miło, jeżeli mnie w jakikolwiek sposób wesprzecie. A teraz już nie przedłużam i zapraszam do dalszej części filmu. Swetry narciarskie.
Przeniesione do mody codziennej. Swetry narciarskie to jest tak, wiecie, ja bym to określiła bardziej swetrami z motywem zimowym lub z takim motywem trochę bożonarodzeniowym. Jak kojarzą Wam się swetry właśnie takie świąteczne, to one mają często na sobie śnieżynki, jakieś takie paski i tak dalej. Rzeczywiście kojarzy się to bardzo z górami i często nawet Wam mówiłam na filmach, jak mierzyłam tego typu sweter, że po prostu najchętniej to ja bym go ubrała, wzięła w góry i siedziała przed kominkiem. To jest właśnie ten vibe, to jest właśnie ten trend, który zaprezentowali nam projektanci na swoich wybiegach. Chcieli przenieść tą modę narciarską do życia codziennego, co uważam, że jest super, bardzo mi się to podoba. Natomiast ten wzór jest tak mocno dla mnie przynajmniej charakterystyczny z zimą, z gwiazdką, że nie wiem, czy byłabym w stanie ubierać go na jesień. Swetry same w sobie bardzo mi się podobają, ten wzór też bardzo lubię, bo po prostu dobrze mi się kojarzy. Natomiast czy chodziłabym w nim na co dzień? Nie wiem, chyba nie. Ale wiecie, nie, no nie chcę też tego wykluczać, bo jak zobaczę jakiś taki fajny sweter i sobie będę w nim chodzić na co dzień, to też spoko, ale mi się to najbardziej kojarzy z grudniem i z vlogmasami. Następny trend, czyli szerokie ramiona. Widoczne głównie w marynarkach, ale szerokie ramiona naprawdę, naprawdę szerokie. Nie tak po prostu szerokie, tylko mega, mega szerokie. Bardzo mi się to podoba, uwielbiam oversize, uwielbiam przesadę i uwielbiam szczególnie zabawę proporcjami. A tutaj mamy ją całkiem mocno zaakcentowaną, jeżeli mogę tak powiedzieć. Nie wiem, czy to jest logiczne, ale okej. Wiecie, o co chodzi. Bardzo lubię, kiedy te proporcje możemy zmieniać ubraniami i możemy się nimi bawić. Ja jestem fanką oversize'u po prostu po całości i mogę mieć i szerokie spodnie połączone z szerokim swetrem albo i jeszcze szeroką kurtką. Wiecie, o co chodzi. Ja mogę być cała ubrana w oversize i mi się to bardzo podoba. Wiem, że traci się przy tym kobiece kształty, ale co z tego? Uważam, że ten trend jest super i mam wrażenie, że będzie go pełno w tym roku, ponieważ też szerokie ramiona kojarzą się bardzo z tymi oversize'owymi płaszczami, trenczami, także ja na pewno będę to praktykować. Cieszę się, że to się pojawia nadal na wybiegach i też cieszę się, że jest to troszeczkę z taką przesadą, bo takie szerokie ramiona też super wyglądają do obcisłego dołu. Ja to po prostu lubię, ale wiem, że to nie jest dla każdego, bo nie każdy czuje się dobrze, jeszcze się tutaj poszerzając. Co ciekawe, sezon jesienno-zimowy będzie obfitował w rzeczy błyszczące.
Tak dokładnie, będzie dużo akcentów błysku, a przynajmniej tak pokazali nam projektanci na wybiegach. Zaprezentowali nam świecące elementy w sukienkach, spódnicach, rękawach, kurtkach. No naprawdę było tego sporo. Czy mi się to podoba? Nie wiem. Troszeczkę ten błysk mi się już znudził. W zasadzie był taki sezon, kiedy mocno trendowały błyszczące sukienki w cekiny czy w jakieś inne brokaty. Mam wrażenie, że już po tamtym sezonie mi to tak mi już to wygasło trochę. Natomiast jak najbardziej sroczki, które kochają, co się błyszczy, myślę, że będą zadowolone. Projektanci pokazali nam błysk w różnych wydaniach, także zobaczymy, czy będzie w czym wybierać również w sieciówkach. Kurczę, wiecie, zawsze jak robię te filmy o trendach, to mam takie poczucie, że chciałabym coś poeksperymentować, pokazać Wam te trendy też, nie wiem, na Instagramie, w jakichś stylizacjach. Możecie mi dać znać, czy to w ogóle brzmi fajnie, czy jest to totalnie niepotrzebne i zbędne, bo w ogóle nie wzorujemy się trendami. <laughs> Smokingi, czyli kolejny trend, którego było sporo na wybiegach. Oczywiście zarówno w wersji dla mężczyzn, jak i dla kobiet. Te smokingi były w różnych wydaniach. Naprawdę przeróżne kroje, kombinacje i fantazje. Czy to jakieś szersze muszki, czy obcięte ramiona, w sensie czy obcięte rękawy, czy bardziej właśnie klasyczne wydanie, ultra wysoki stan, jakieś tutaj dziwne kołnierze, kokardy zamiast muszek czy krawatów. No naprawdę tych kombinacji było sporo, były też szerokie mankiety, szersze te kołnierze, bardziej szpiczaste, zaokrąglone. Bardzo fajny trend. Uwielbiam smokingi, uwielbiam zestawy garniturowe na kobietach. Uważam, że każda kobieta powinna mieć w szafie zestaw garniturowy, bo to jest po prostu gotowy outfit, który się wyciąga z szafy i ubiera jedynie coś pod spód, wiadomo, pod marynarkę. Natomiast to jest taki outfit na wiele okazji. Czy to na dzień, czy to na wieczór, bo smoking i ogólnie taki zestaw garniturowy moim zdaniem nie musi być tylko ultra elegancki. Tylko można go ubrać zarówno na obiad z przyjaciółką, jak i na kolację z chłopakiem, jak i na jakieś poważniejsze wyjście. Naprawdę to dużo zależy od wykończenia całej stylizacji, od fryzury, makijażu, od dodatków i wszystkiego. Także bardzo się cieszę, że to jest i fajne, mam nadzieję, że właśnie ten smoking bardziej przeniknie do mody damskiej, bo oczywiście zestaw garniturowy to jedno, ale smoking, czyli właśnie jednak wykończenie tą koszulą, jakąś tutaj muszką, krawatem, mega ciekawe, chciałabym tego spróbować i chciałabym się gdzieś tak ubrać. No i słuchajcie, ostatni trend, który pojawiał się na wybiegach, to jest mega dziwne.
Kołdra na stylizacjach. Kołdra w stylizacjach. Jakby projektanci chcieli przez to przekazać właśnie tą taką przytulność, ponownie tą coziness, ale dosłownie oni zrobili stylizacje oparte na kołdrze, na pościeli. Widzicie, jak to wygląda? Jest to mega śmieszne, bo czasem są to jakieś takie akcenty bardziej w stylu puchowej kurtki albo jakiejś takiej fantazji puchowej kurtki. Natomiast w niektórych tych stylizacjach naprawdę sukienka, która przypomina pościel. Jakby wiecie, o co chodzi. Bardzo mnie zawsze tak inspiruje i intryguje to, jak projektanci myślą, jakimi kategoriami. Wiecie, że kołdra, stylizacja i to ma odwzorować właśnie tą przytulność sezonu jesienno-zimowego. To jest dla mnie mega ciekawe, inspirujące. Uważam, że może nie aż takie rzeczy pojawią się w sieciówkach i w sklepach dla nas, tylko gdzieś tam ten trend moim zdaniem zostanie przemycony, ale troszeczkę uspokojony, czyli dostaniemy fajną, puchową kurtkę, w jakąś taką na przykład oversize, mega długą, albo z bardzo szerokim kapturem, czy jakimś takim mega właśnie obfitym. Liczę na to, bo chciałabym mieć taką kurtkę. Także mam nadzieję, że będą jakieś takie bardziej crazy wydania właśnie ubrań oparte na pościeli. A czemu nie? Jestem bardzo ciekawa, który trend najbardziej przykuł Waszą uwagę i co w ogóle myślicie o tych wszystkich lookach z wybiegu. Dajcie znać, czy chcecie film o bardziej użytkowych trendach na jesień. Myślę, że chętnie go dla Was stworzę, ponieważ sama uwielbiam oglądać takie podsumowania i wiem, że Wy też całkiem za nimi przepadacie. Czekam na Wasze opinie, na komentarze i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Bye!